Te słowa podpowiedziały mi trzy piękne, mądre siostry: wiara, nadzieja i miłość. Posłuchajcie tych słów w górę głowy, w górę serca. Koledzy i koleżanki z trójki, drodzy przyjaciele, z którymi przeszliśmy tak wiele, jeszcze tyle przejdziemy. Byle po swojemu, byle nie łgać, byle się nie wysługiwać, byle czemu. Miłość, wiara, nadzieja. Trzy siostry są z nami. Patrzmy sobie w oczy i uśmiechajmy się do siebie słowami. Jesteśmy razem. Trzymajmy się swego dobrego. Nie pękajmy, nie bójmy się byle czego. Wirusa, partactwa i kłamstwa, fałszu i głupoty. Nic nam nie zrobią żadne idiotyczne cuda, żadna obłuda, żadne odwracanie kota i żadnym ogonem. Ba się czego nie mamy. Nikomu nie damy Plamić, zniszczyć, zdeptać tego, co kochamy. Nic tam nie mogą zrobić, dopóki wierzymy, że warto. A warto, bo są z nami nasi najbliżsi. Słuchacze, słuchaczki, i mamy w Was niejedną siostrę, niejednego brata mamy. Bo ludzi dobrej woli jest więcej, bo wszyscy jesteśmy bliscy sobie i temu, co kochamy. Brata nas i siostrzy. dobre słowo. Dziwny jest ten świat, lecz. Nie zwalniajmy kroków. Niemen, grachuta, manam, mamy, błękitne niebo, magie obłoków, brzozy za oknem szumiące, na nich śpiewające ptaki, drozdy, sikorki, wróble, szpaki, niech wyśpiewują piosenkę Beatlesów, Blackbird, niech się rwie do lotu. Nic nam nie zrobi wirus, świństwa, oszustwa, odlotu, a mógł się nas nie ima. W górę serca, w górze głowy trzymajcie. Trzymajcie się. Trzymajmy się. Siema! Dziękuję za nominację mojemu trójkowemu druchowi Darkowi Rosiakowi. I zapraszam trójkowe siostry. Edytę Kosembę, Kasię Borowiecką, Agnieszkę Opszańską. Zróbcie piękną playlistę dziewczyny. I nisko się kłaniam pracownikom i pracownicom ochrony zdrowia. Aniu Bożenko, kocham Was. Do słów szacunku i miłości dodajmy jeszcze wpłaty. Ja już to zrobiłem. Się pomaga. Trzymajcie się. Trzymajmy się. Janku, dziękuję bardzo.